Biblijne święto Purim, czyli święto losu. Święto, w którym Bóg odmienia losy, przemienia rzeczy niemożliwe, przemienia sytuacje, przemienia życia ludzi. Ty nie zawodzisz nigdy! Ty nie zawodzisz nigdy! Ty, Jezu, nie zawodzisz nigdy! Ja dziękuję, że w Tobie jest nadzieja! Ja dziękuję, że w Tobie jest zwycięstwo! Ja dziękuję Ci, Panie, że ja w Tobie mam szansę!
Na na.
Słuchajcie, ja widziałem różne ważne osobistości w tym miejscu. Widziałem dziś Mojżesza na przykład. Jest tygrys. Dzień dobry, tygrysie. Pytanie do kucharza. Co cesarze etiopscy jadają na Purim?
Uszy Hamana.
Bardzo dobrze.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Halina Walet.
Kiedy wygram, y, chciałabym zająć się ochroną kosodrzewiny w Beskidach. I przede wszystkim to ja bym chciała wam wszystkim pomóc, nie?
Jeżeli to i owo, wówczas na bycie tegoż bytu twarz splunąć zakałą bytowi gąsienica.
Wieża Że kiedyś znajdę cię. Ty jedna tak rozumiesz mnie.
Biada tobie, Hamanie!
Obyś się w piekle smażył!
Królowo, panie! Padam wam do sług, do nóg!
Milcz, kanalio! Powiesić go! Mordochaju, mordo ty moja! Dziękuję ci za lojalność.
Dyktuję słowa. <laughs> Niech będzie przeklęty Haman. I wszyscy razem. Niech będzie przeklęty Haman! A teraz druga rzecz. <laughs> Niech będzie błogosławiony Mordechaj. Trzy, cztery. Niech będzie błogosławiony Mordechaj! Główną nagrodę zdobył. Proszę się przyznać, kto to jest? Wygrała Kasia! Woo! Główną nagrodę zdobył Mojżesz! Moshe Rabbeinu! Woo!